Witam serdecznie w Cieleśnickim Barze. Dzisiaj przygotujemy drink, koktajl na bazie naszego likieru 44. Likier 44 jest to likier miodowo-ziołowy, do którego inspiracjami były m.in. polski tradycyjny krupnik czy litewski suktinis. Doskonale nadaje się do picia czysto, doskonale nadaje się do tego, aby go podpalać, ale też dobrze sprawdzi się w niektórych koktajlach. Zapraszam. Jak nasze szkło się chłodzi, mamy czas, żeby wymieszać koktajl. Dzisiaj użyjemy shakera. Zaczynamy też od schłodzenia shakera i dodajemy nasze składniki. Zaczynamy od likieru 44. Jedna porcja. Kolejny sok z cytryny. Pół porcji. I sok ananasowy. Jedna porcja. Drodzy Państwo, zamykamy nasz shaker. Szejkujemy. Nasze schłodzone kieliszki możemy opróżnić z lodu, który je chłodził. Szkło jest ładnie schłodzone, aż nabrało pary. Jeszcze chwilkę trzęsiemy i nasz koktajl jest gotowy, aby go przelewać do szklanek.
Krokiem będzie przyozdobienie naszego koktajlu. Dzisiaj wykorzystamy wcześniej wspomniany czerwony pieprz i kwiaty wrzosu. Pieprz akurat w tym przypadku mam w takim naczynku, sprzęcie do parzenia herbaty. Możemy wykorzystać sitko. Chodzi o to nam, żeby z tego pieprzu uzyskać tylko ten pył, tą łupinkę skruszoną, która ma piękny czerwony kolor i która nie będzie aż tak agresywna aromatycznie, jeżeli chodzi o naszego drinka. Odrobinka kwiatu wrzosu. I gotowe. Koktajl dla dwojga na spokojne jesienne wieczory. Dziękuję serdecznie i życzę smacznego.